Me?
I'm talking to Sage.
Oh my god.
No, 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 no.
Ich liebe dich, ich liebe dich.
Because like, ich liebe dich auch, Mann.
Pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę, o sobie, jeśli jesteście nowi. Pamiętajcie również, że możecie mnie wspierać. Wbijajcie też na Discorda. Ja już nie przedłużam, lecimy dalej. B main? A lot B main. Side. One side, one side.
Two A.
Stairs. Powiedziałem tak dużo razy, że to jest B, że jest w site, a i tak byłem sam. Bardzo mi się to nie podoba. Straciłem buldożera, ból dupy, jak to mawia jedna osoba.
Their phoenix may feel immortal. I shall remember.
Co tam u ciebie? Jak planszówki?
Return to dust.
Mam nadzieję, że trochę lepiej niż mój aim.
Spike planted.
Właśnie napisałam. I olałeś tak?
Wall raised. Enemy A.
To jest lepsza taktyka, niż myśleliście. Ponieważ patrzcie na to.
Jett grounded.
Last player standing.
Oj, ale zabiłem jeszcze jednego. Good luck. Thank you.
I know exactly where
I know exactly where you are. Idiota. Wykrzyknik IQ, no właśnie. One middle.
Spike planted.
Middle.
Enemy down.
Wypierdzielaj.
Do you feel?
No, 20 seconds, 25. Nawet nie skanowało.
Oh fuck, close.
Bring them down.
Under, under.
All under, under, under last.
One enemy remaining.
Oh. Nice.
Ale ja jestem mocny! Spadłeś może z nieba, bo musiałeś się nieźle przepić? <laughs> No spadłem. Aż tak widać? Two mid, one market.
One enemy remaining.
Ooh, let's go. Ich hab einen Durchfall. That's not good. What do you think, Omen?
Bro, this is not good, man.
<laughs> Not good. Oh fuck.
Like, for real, man, it's not good if you have diarrhea, you know? <laughs>
Oh my god. Good, good. Ich liebe dich, guys. That smoke is not good, my friend.
Yeah, I heal. Sage.
Opponent killed.
Sage.
Ah, I can heal you. Yes, of course. Of course.
For you.
Sorry, sorry.
Cypher was mid.
We are so bad, guys.
Spike down A.
80. Jets 80. Podpiąłem tablet graficzny do fanartu.
One enemy remaining.
Dobra, let's go.
Last
Na Hans Island ma granicę z Danią, więc dwie. Okej, patrz. Akurat jeżeli chodzi o geografię, jestem całkiem dobry. Lubię geografię, dużo w GeoGuessera też kiedyś grałem.
I'll find you.
Nie byłem najlepszy może, ale geografia to jest jednak coś, co coś tam potrafię, nie?
I have the spike.
Więc takie quizy to dla mnie mogę się pokazać z tej wreszcie mądrej strony, co mnie bardzo cieszy, bo nie często jestem w stanie się pokazać.
30 seconds left.
Wierzą wyspy Diomadesa, akurat tego nie wiem, na wyspach się nie znam.
Spike planted. Take hold.
Z wyspami mam ogólnie problem, Katana RGX jest ładna. Nie znam tych żadnych wysepek, mam też problem z jakimiś tam. No jak są te wyspy na przykład w Ameryce Środkowej, to też tego nie ogarniam. Me?
I'm talking to Sage. No, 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 no.
Oh my god.
I got like...
Ich liebe dich, ich liebe dich.
Ich liebe dich auch, Mann.
Oh my god. Thank you. Powiedz do niego Schatz. Schatz? What Schatz means?
What? Shots?
Yes.
Like darling or something.
Oh, nice. Dobra, trzeba się popisać.
One's main, one's main. Jett grounded.
One enemy remaining.
Remove.
Last player standing.
Sisters. Ej, ale popisałem się trochę. Chyba nie. There's so. Something A.
Good attempt.
Spike planted.
I believe in you, Sage. My ultimate is ready.
One enemy remaining.
Nice. Your duty is not over.
Under heaven, under heaven.
Last player standing.
Phoenix, Boże. Phoenix, jesteś najlepszy na świecie.
Oh my god!
Boże, trzymam kciuki. Oh my god, you are the best. You are the best.
Like just wait, we will explode like at 30 seconds or something.
Orki. Orki z Majorki. Orki z Poznania.
Like in
I ze Stalowej Woli.
20 seconds I have two smokes and a smoking market and heaven, and then like you flash inside, you go.
Pan Bóg stworzył walenie. Kiedy się go... <laughs> Kocham to, że on mówi całą taktykę, a ja śpiewam Orki z Majorki.
Take you slow like heaven. I will go door and forward.
Okej, okay, let's go, let's go. One heaven. We have to go. Oh my god.
Spike down A.
Hey.
Martin nie żyje.
Last player standing.
Oh bro!
Żółte pudełko. Kurde, nie wiem, co to jest chyba.
10 seconds left.
Mówiłem ci, Lukasz, że Jules to mój znajomy. Oczywiście, Bumin to jest pure, cudowna, wspaniała osóbka.
Heaven. Come to you, Three.
You fought well.
Maybe already
Enemy remaining.
Nice!
I fucked up the smoke, bro. I fucking hate me.
Someone
One.
One stairs.
Reloading.
Nice. Yes, I'm gonna hear.
Side, side, side.
One market.
Bring them down.
Backside.
One enemy remaining.
Bring them down.
Go. Fake.
Czat, muszę im coś powiedzieć miłego po niemiecku.
No fake.
Szybko, szybko, szybko.
Fake.
Coś miłego po niemiecku na sam koniec.
I'll find you.
Ihr seid geil? Ihr seid geil? Du bist sehr gut. Zeja też czyta? Jak się... Sehr gut? Du bist sehr gut? Nice, du bist sehr gut, guys. I love you.
Attackers win.
Ich liebe dich.
Bye bye.
Thank you for the game. Have a very good night, very good life.